Zostań strażakiem namaniaczku.
Kogo witam, kogo goszczę oczywiście namaniaczku. Służba zdana, moi drodzy. Szkołę mam w sumie po drodze do mojej chaty, więc postanowiłem, że wjadę, nagram Q and A, może będzie jakiś wyjazd, bo ostatnio obradza tam, gdzie pojadę w wyjazdy. I słuchajcie, taki przegląd przez garaż sobie zrobimy, a co wam chcę powiedzieć tutaj, taka ciekawostka. Widzicie to? S jeden trzy dwadzieścia trzy, ten napis. O, patrzcie. O. Kto się ba- bardziej interesuje, ten, ten ogarnia, co to jest, a jest to oznaczenie samochodów, tak jak G B A, G C B A, S D trzydzieści i tak dalej, tylko po Unią Europejskiemu. Słuchajcie, miałem, ostatni raz miałem z tym kontakt, jak byłem na studiach w S G S P. Powiem wam szczerze, że już teraz tego nie rozszyfruję. Jak ktoś to może rozszyfrować i w ogóle ogarnia temat, to niech w komentarzu napisze. Jeszcze raz zobaczcie. O, takie, takie oznakowanie. Iveco Magirus. O, to jest Magirus? Tak, to jest Magirus, kolego. <laughs> Co oni tu jeszcze mają? Mana, to chyba mototrak, czy nie mototrak? O. O, takie. Zobaczmy, co oni tu mają. Z Bokaru? Nie, Bokar, nie mototrak. O, i Mercedesik. Mercedes. O, tu jest z mototraka man. Tam, zobaczcie. O. I co tam jeszcze z tyłu zobaczymy? Co tam z tyłu zobaczymy? O. Powiem tak, nie jedną, nie jedną służbę tutaj się miało. <laughs> Na garażu. O, tu jeszcze macie oznaczenie Unia Europejskie. O, patrzcie.
Okej. Dobra, i wracam do Małyszowy, posiedzę sobie chwilę, opowiem wam, co było na służbie, co się działo. No i będę wracał, wracał na pieczarę. Teraz chwila wejścia do samochodu, ostatni slajd na szkołę. Dobra, i wchodzimy, wchodzimy do samochodu. Dobra, teraz... Okej. No i dobra. No jestem, zaczekajcie, teraz sobie tutaj to zamontuję, a przy okazji może jakiś wyjazd będzie. Sentyment. Miejsce mam tutaj wipowskie garażowe, udało mi się zapar- garażowe, parkingowe, udało się zaparkować. Zaraz coś wam nawinę. Pozdro. Jestem, jestem w Małyszowie już, zapraszam, <laughs> zapraszam teraz na przegląd akcji. Podczas wczorajszej służby nie doszło do żadnego zdarzenia, wyjazdów całe zero, to chyba druga służba. To chyba, tak, druga służba, w której nie było, nie było wyjazdu, od kiedy tutaj jestem, od początku grudnia, końca listopada, dwudziestego chyba szóstego nawet listopada tutaj jestem. Nie było żadnego wyjazdu, tak w ramach ciekawostki powiem, że poprzednia zmiana miała pięć wyjazdów, więc nasze zero przez dwa dni, dwa i pół wyjazdu na, na, na dobę się trochę wyrównało. Wyjazdu, tak jak mówiłem, nie było żadnego, spoko, ale... Raczej wyjazdu do akcji nie było żadnego, ale wyjazd jeden mieliśmy, wyjazd na ćwiczenia, słuchajcie, wczoraj znowu adaptacja, adaptacja do niskich temperatur, <laughs> czyli coś, czego nie uwielbiam, no ale, ale robię, bo się wkręciłem i w ogóle daje to satysfakcję, a poza tym ten, kto mnie zna, to wie, że ja zimna nienawidzę w ogóle latynosem, na latynosem jestem i tym bardziej unikam kąpieli w wodzie, w jeziorach latem, w morzu i tak dalej, nie lubię, ale słuchajcie, co jest, co jest bardzo interesującego i na własnym ciele mogę tego doświadczyć. Pierwszy raz, pierwszy raz jak wchodziłem do wody, do, do zimnej, to byłem tam w stanie wytrzymać, no nie wiem, w sekundę. Cały czas mnie dusiło, nie mogłem nabrać powietrza. Zresztą sobie zobaczcie, jak wyglądał pierwszy wjazd.
O! Patrz, patrz, oddychaj. Oddychaj, oddychaj. Zaliczone!
Zaliczone?
Zaliczone, zaliczone.
<laughs> Nie było to spektakularne, było to dosyć zabawne, a teraz zobaczcie, tutaj, tutaj teraz wjeżdża filmik, w którym wchodzę do wody w dniu wczorajszym.
Liczymy dopiero jak się zanurzysz.
Jak dwudziestego ósmego grudnia byłem wytrzymać tyle, wytrzymałem tyle, ile, ile widzieliście, no to wczoraj, słuchajcie, <laughs> sytuacja wyglądała następująco. Pojechaliśmy na miejsce i jeden ziomeczek wszedł pierwszy. Jak wszedł pierwszy, to siedział tam minuta, no prawie dwie minuty tam siedział, z minuta trzydzieści, czterdzieści, coś takiego, czyli podbił naszą stawkę z poprzednich morsowań, gdzie byliśmy z około dziesięć, już piętnaście sekund, <laughs> do półtorej minuty. No to wszedłem, no nie można było, słuchajcie, wymiec, no, no i wyjść od razu, czy tam po tych dziesięciu, piętnastu sekundach, no i wszedłem do tej wody i, jak widzicie, no, nabierałem, chcia-, starałem się wyrównać oddech, te oddechy jak najgłębsze, myślałem sobie o czymkolwiek innym, już, już nie pamiętam. I tak mniej więcej po, między pół minuty a minutę już się organizm tak zaadaptował, że nie było, nie było już tak tragicznie w sumie. I tak naprawdę no, dwie minuty, dwie minuty poszło, ale jakby trzeba było jeszcze, jeszcze sobie w tej wodzie trochę posiedzieć, to dałbym radę to, to zrobić. I to jest, kurczę, fascynujące, jak w przeciągu tych trzech morsowań przyzwyczaja się organizm do, do, do temperatury. Sam jestem w szoku, tym bardziej, jak już mówiłem, że strasznie nie lubię zimna, a jakoś się idzie do tego, słuchajcie, przyzwyczaić i morał z tego taki, że wszystko siedzi w banieczce. Za wszystko odpowiada, słuchajcie, bańka i można się przełamywać, a takie rzeczy, w których się przełamuje charakter, przełam, no, kształtują charakter, wiecie, jak się przełamuje samego siebie. W takiej wewnętrznej walce, aż w końcu się to staje przyjemnością. Podobnie myślę, że też jest z treningiem fizycznym, też na początku może nie jest zimno, ale też nie jest przyjemny, nie sprawia przyjemności, a dopiero później jak człowiek się wkręci, to przynosi to efekty i satysfakcję. Tak jak tutaj z tym morsowaniem, bo to samo w sobie to jak wchodzenie do wody zimnej nie jest przyjemne. Później już ten etap, gdzie się ten organizm adaptuje i zaczyna się robić fajnie, to jest dosyć przyjemne, bo to tak namacalne, namacalnie można to odczuć na, na własnym ciele, jak się to, to wiecie, zmienia. No dwie minuty minęło, wyszliśmy, później weszło jeszcze dwóch chłopaków. Tamci już oczywiście też podbili stawkę, <laughs> byli we dwoje, to, to, to ile tam trzy minutki wytrzymali. Więc raz trzy minutki jest do pobicia, no i generalnie, znaczy do pobicia, no tyle można wytrzymać, mówię, mam dwie minuty, dał, dał, dało radę, po trzydziestu sekundach, minucie już jest, już jest dużo, dużo lepiej. Po tym morsowaniu, słuchajcie, pierwszy raz miałem na sobie e, skafander powierzchniowy, jeden z kolegów, jeden z kolegów wypłynął, nie wiem, tam trzydzieści, czterdzieści metrów, może, może pięćdziesiąt od brzegu. No i zadaniem było dopłynąć do niego w skafandrze, w kamizelce, tak, z pełnym, z pełną asekuracją, na lince, dopłynąć do, do delikwenta.
Złapać go w sposób, w sposób bezpieczny, opłynąć go, a później stabilizować, żeby się z nim nie wy-, wywrócić na boki, trzymać jego twarz tutaj, mniej więcej szyja, klatka piersiowa, raczej twarz, głowę tak z tyłu tutaj trzymać, tu go rautekiem też przytrzymać, asekurować. No i powiem wam szczerze, że mimo dystansu niedużego, tam widzieliście, ile to wyglądało, to się naprawdę można zmęczyć. Taki jedna rundka w tom i z powrotem i, i byłem, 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 byłem wyci-, wycieńczony. Najpierw próbowaliśmy to bez płetw, a później z płetwami. No z płetwami wiadomo, dużo łatwiej i szybciej. No ale powiem wam, że zadowolony jestem, bo jak można nie być zadowolony, bo <laughs> takie wiecie, Navy, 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 Navy Seals w wykonaniu strażackim, no i w ogóle nowe umiejętności, nowe, nowe, nowe rzeczy, które robię i mnie to kurczę zarąbiście, zarąbiście jara. I jeszcze jest fajne, tak się jest w tym super skafandrze, no to fajne jest to uczucie, że wchodzi do tej zimnej wody, w której byłem wcześniej, było zimno, a w tym skafandrze tak naprawdę jak w tej wodzie się przemieszczałem, to powiem wam szczerze, że newralgicznymi miejscami są właśnie dłonie. W dłonie by było najbardziej, najbardziej zimno i to jest największy dyskomfort, bo tak poza tym to nie jest źle, tym bardziej jak człowiek płynie, to, to co się rozgrzewa, nagrzewa, zresztą to jest taka intensywność, że, że inaczej, inaczej się po prostu yy, no nie da, moi drodzy. To jest, po tych ćwiczeniach wróciliśmy na koszarę, obiadek, lasagna. No i siłeczka, dwa treningi wczoraj poszły, jeden lightowy, polecam sobie go zrobić. Ja miałem sześć trzydzieści, myślę, że teraz wylatuję, możecie sobie przećwiczyć prosty trening na trzech podstawowych ćwiczeniach. Przysiady, pompka z oderwaniem rąk i zwykłe brzuchy, sit-upy w takiej kolejności, w takich ilościach, jak wam podałem. <clears throat> Polecam sobie serdecznie. Mój podopieczny z najlepszym czasem pięć trzydzieści, ja sześć trzydzieści, można się sprawdzić. Trening przyjemny, ale przyjemny, przyjemny i szybki. I posłuchajcie, po, tych, po tym treningu rejonik, bo sobota, ja miałem siłkę. Rano dokończyłem i tak się skończyła służba. I mija już dziesiąta minuta mojej nawijki. Wyjazdu nie było. Coś tam jeszcze jakiegoś storasa wstawię i będę wracał na moją pieczarnię. I może na jakieś pytanie odpowiem, jak coś z Insta wleci, czy nie. A w ogóle dawajcie tutaj pytanka w komentarzu, z których sobie wybiorę na następny, na następny Q and A. Kilka tych pytań sobie wybiorę. Proszę bardzo w komentarzach. I co tam jeszcze? No słuchajcie, jak się wam się podoba, to subskrybujcie, naciśnijcie dzwoneczek, to was będzie powia-, powiadamiać. Jak się wam podoba odcinek, udostępnijcie na Facebooku, to zwiększy to zasięg, a im więcej tych cyferek, im więcej lepszy wykres, tym się bardziej jaram i więcej daję, daję, słuchajcie, z siebie. I to tyle, odpalam furę, wracam na pieczarę, coś tam może jeszcze ciekawego opowiem. Pozdro.
Oddziel kamizelce asekuracją na lince dopłynąć do, do delikwenta, złapać go w sposób, w sposób bezpieczny, opłynąć go, a później stabilizować, żeby się nie wy, wy,
Siemaneczko, słuchaj, jestem ten bardzo zmęczony, a teraz film montuję. Miałem odpowiedzieć na to pytanie w tym Q and A, ale w następnym odcinku odpowiem właśnie na to pytanie, jakie służby na szkole. Pozdro. Chcesz dostać się do straży, lecz nie wiesz, jak zabrać się za sprawnościówkę? Napisz do mnie na priv, pokażę Ci, na czym polega współpraca ze mną. Pozdrawiam.
Zostań strażakiem. Namaniaczku.